Kredyt na budowę domu to nie jest zwykła hipoteka i jeśli tego nie zrozumiesz, to zostaniesz z dziurą w ziemi. Ludzie myślą, skoro wziąłem kredyt na mieszkanie, to z budową też dam radę. Ale tu chodzi o budowę i tutaj bank wypłaca pieniądze w transzach, nie dostajesz wszystkich od razu. I dobrze i niedobrze, już ci powiem dlaczego. Dobra informacja jest taka, że nie płacisz odsetek wszystkich naraz, bo bank uruchamia ci pieniądze w transzach, na przykład dwieście, trzysta, czterysta tysięcy, w zależności od tego, jak duży kredyt bierzesz. Ale jeśli błędnie zrealizujesz kosztorys i pomieszasz etapy budowy i nie zrobisz tego po kolei, na przykład żeby mieć tendencję od najwyższych kosztów na początku, potem i tendencja spadkowa w kosztorysie na później, to obudzisz się z ręką w nocniku i nie będziesz miał na wykonanie kolejnych prac realizowanych przez Twoich wykonawców czy metodą gospodarczą, w zależności od tego, w jaką realizujesz. Jeśli braknie Ci pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt tysięcy, bo źle przekalkulowałeś kosztorys, no to masz problem. Dlatego jeśli źle zaplanujesz etapy, ekipa da ciała i źle ci zrealizuje, to zostaniesz bez dachu, bez okien czy bez jakiegoś etapu, który będzie skutkował tym, że bank nie uruchomi ci kolejnych pieniędzy na transzę. Dlatego potrzebujesz mieć dobrą strategię, czyli harmonogram krok po kroku, ile, kiedy, co, jak potrzebujesz, kalendarz dokładnych wypłat z banku i w jakiej czasie chcesz to zrealizować. Czyli już na tym etapie, kiedy ogarniasz wniosek o kredyt hipoteczny, szukaj wykonawców i rób research ofert, żebyś przede wszystkim również na tym etapie zaoszczędził jak nie kilkadziesiąt, jak nie kilkaset tysięcy złotych. Sam na przykład buduję dom i to wiem, ile można zaoszczędzić na takich etapach. Plus zawsze zaplanuj sobie bufor finansowy na czarne scenariusze, bo na przykład jakiś wykonawca nie dowiezie, przeciągnie się termin i tak dalej, i tak dalej. To nie jest kredyt na gotowy zakup. To inwestycja rozciągnięta na miesiące. Pewnie zastanawiasz się, jak to wszystko ogarnąć i nie wpaść w pułapkę i nie przepłacić grubych tysięcy i na budowie, i na kredycie hipotecznym. Zapisz się na bezpłatną konsultację na porada kredytowa kropka p l. Pokażemy Ci, jak to robią ludzie, którzy nie będą tracić Twoich nerwów, szczególnie pieniędzy, bo ogarniemy Ci tani kredyt hipoteczny dopasowany do Twojej sytuacji i dobrze zaplanujemy harmonogram budowy, żebyś nie miał problemu z wypłatami transz. Dzięki temu bez stresu będziesz mógł skupić się na tym, jak będzie Twój dom wyglądał, jak rozplanujesz sobie etap budowy i wszystkie krok po kroku rzeczy, które są potrzebne do tego, żebyś mógł maksymalnie szybko się do niego wprowadzić.